Cześć kochani, jestem Kinga, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku jest, no chyba nie muszę mówić co po opisie widać, druga część porządkowania biblioteczki. Teraz układamy wszystkie książki i żeby ten film znowu nie trwał pół godziny bez zbędnego przedłużenia, zaczynajmy. I tak. Hmm. Układam to kolorami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc ułożę pierwszy kolor, mianowicie czerwony. Mam e, już na półce parę jest książek, muszę to ułożyć, bo mi się wszystko sypie z rąk. Jest chyba git. To jest czerwony. Lecimy z pomarańczowym. Mm. Nie jestem pewna co do tego pomysłu, ale w razie co będę jakoś kombinować. Stwierdziłam, że jednak kompletnie zmieniam koncep- koncepcję, tylko jeszcze nie wiem na jaką. I jednak zostawiam jeszcze dwanaście książek, bo stwierdziłam, że po konsultacji, że jednak zostawiamy. Więc ja coś wymyślę i do Was wrócę. Zaczęłam układać wydawnictwami i no nawet mi się to podoba, więc chyba tak jak na razie zostanie, bo twierdzę, że no jak to mi się nie spodoba, to, to i tak będę pewnie zmieniać. Ale jak na razie jest naprawdę bardzo fajnie. No i zobaczymy, jak będzie dalej.
I oto ja wracam do Was dwa czy trzy dni po zorganizowaną, zorganizowaniu mojej pięknej biblioteczki. E, naprawdę prezentuje się teraz świetnie. Jak widzieliście, jak teraz zobaczycie, ona miała się prezentować e, w ten sposób. Ale jednak coś poszło nie tak. I dodałam kwiatki, które teraz zobaczycie, jakie dodawałam. I zobaczycie również teraz efekt końcowy, ale bez dwóch książek, ponieważ e, czytam je teraz razem z moim tatą. Więc no, e, miłego oglądania <laughs> układania kwiatków. Um, a więc tak, jeszcze będę do Was mówiła. Tutaj jestem zza kamery, Was witam. Tak się prezentuje pierwsza półka. E, są tutaj te kwiatuszki. Dodałam lampkę, jest naprawdę pięknie. W ogóle teraz się okazało, że zgubiłam pilot od moich lampek przy biurku. Dalej idąc, tutaj jest ta luka, ale teraz właśnie czytamy te książki. No i nie będę Wam tak dużo mówić, bo ogólnie nie ma o czym. A tak, tam dalej już są takie książki, że tak powiem, no, mniej potrzebne. Nie zwracajcie na bałagan w tle. Um, tak jak mówiłam, sorry za, te, za moją twarz, tak jak mówiłam, zgubiłam lampki do LEDów i sobie włączyłam teraz inną lampkę, taką, która bardziej mi daje na biało, ale dobrze, że jest, bo inaczej byście mnie nie widzieli. E, ale tak jak widzicie e, i tak jak Wam mówiłam, e, na półkę dodałam kwiatki. E, mi się osobiście to podoba, może w sensie na pewno będę na święta zmieniać e, wystrój tego. I też będę robiła moją poranną rutynę niedługo, tak mi się zdaje, więc czekajcie. Ten film nie wydaje mi się długi, bo ja go będę montować, a tak to nagrywam wszystko za jednym razem tak naprawdę, bez montowania, bo ostatnio, no, nie chciało mi się, szczerze mówiąc, ale teraz naszła mi ochota, więc będę montować. No i po prostu zobaczę, jak to wyjdzie. Jak wyjdzie krótko, no to przepraszam, ale nie przejmujcie się. Będzie na pewno dłużej. Też tak jak Wam pokazywałam wcześniej, biblioteczka miała wyglądać inaczej, czyli bez tych kwiatków, ale po nagraniu tej całej biblioteczki stwierdziłam, czegoś mi tu brakuje.
No i tak pomyślałam, pomyślałam i sobie przypomniałam, że mam schowane kwiatki. No i stwierdziłam, no dobra, zobaczę, jak to wygląda. No i wyglądało ładnie, więc no czemu nie? Eee, o, już mam w pudło zapakowane książki do sprzedania. Nie wszystkie te, które pokazywałam, ale no i chyba mała mniejszość. E, jeszcze dokładnie nie podam Wam namiarów, bo jeszcze dokładnie nie wiem. E, ale wiem, że będziemy, będę wystawiać niedługo, więc informacja też się niedługo pokaże, pojawi. E, już oficjalnie zaczął się rok szkolny, więc życzę Wam wszystkiego dobrego, jeśli chodzicie do szkoły. E, jeszcze tak, T B R i wrap up, wrap up pojawi się razem w jednym filmie, w następnym filmie, ponieważ nie mam co robić oddzielnego filmu z podsumowania, jak mam tam tylko jedną książkę, bo nie dokończyłam jednej, więc tak naprawdę moje, mojego T B R-u jeszcze nie mam, przepraszam, ale światło się co chwila zmienia. E, Mojego T B R-u jeszcze nie mam, ale czytam teraz w tej chwili cokolwiek. Na T B R wybiorę sobie trzy cztery książki i zobaczymy, co będzie. No niestety też w, niby w lipcu, w sierpniu i w lipcu miałam dużo czytać, ale wyszło jak zawsze, czyli <laughs> nie czytałam praktycznie w ogóle. Ale tak jak mówię, ja się staram, ja się ciągle staram, teraz to są takie moje wytłumaczenia, ale się staram. Wiem, że film w ogóle nie o tym jest, ale tak chciałam Wam tylko powiedzieć. Yy, widzicie teraz, bo ja też tak widzę kątem oka, yy, książkę Opowiem o tobie gwiazdom, ona musiała tak stać. Yy, ona musiała tak stać, ponieważ jak codziennie wstaję, ją widzę i sobie przypominam, jakie to były piękne chwile, czytając ją. No i po prostu jest tak fajnie. <laughs> Yy, tak. Jest w ogóle piątego września, yy, godzina za dwadzieścia szósta, siedemnasta czterdzieści. Ja jestem tak zmęczona, że masakra, yy, ale daję radę, mam dalej uśmiech na twarzy i to nie tak, że ja się uśmiecham tylko do kamery. Może czasami tak jest, bo rzeczywiście czasami już tak nie mam siły, ale teraz to jest naprawdę takie szczęście, szczęście, bo kocham do Was nagrywać. Trochę zasięgi mi spadły, ale tym się nie przejmuję. Tym się nie przejmuję, ponieważ może kiedyś z powrotem będzie tyle, co na przykład opowiadanie o tej przepięknej książce Opowiem o tobie gwiazdom, czyli półtora tysiąca wyświetleń. Tak, półtora tysiąca. Ja dalej nie dowierzam. Możliwe, że jest teraz więcej. Muszę zerknąć. Ale jak tylko pojawi się truskawkowy blond, ja go będę czytać. Ja go od razu kupuję, czytam, bo to nie ma co czekać, nie ma na co czekać.
I po prostu jestem dalej zadowolona z Was, z siebie, że udało się takie coś osiągnąć. No i w sumie to by chyba było na tyle w tym odcinku. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia. Nie wiem, kiedy to oglądacie. E, ja osobiście idę teraz czytać. Czytać Smoczą Straż. Trzecią część. Muszę ją w końcu dokończyć. E, mam nadzieję, że moimi filmami też Was zachęcam do czytania. I co? Do zobaczonka. Zostawcie łapkę w górę, koniecznie subskrybujcie. No i napiszcie oczywiście komentarz. No i co? Do zobaczonka jeszcze raz. Buziaczki. Pa, pa!